Już niebawem reprezentacja Polski rozpocznie zmagania na Mistrzostwach Europy, które będą rozgrywane u naszych zachodnich sąsiadów. Ciekawe, jak się spiszą nasze orły. Grupa ciężka, no ale na pewno można się pokusić o niespodziankę. Natomiast ja bym chciał sprawdzić się w Football Managerze w tej samej grupie, w której nasza kadra będzie rozgrywała swoje mecze. Zatem zapraszam Was na krótką miniserię, w której zagramy właśnie kadrą biało-czerwonych na Mistrzostwach Europy w Niemczech. Tutaj oczywiście będziemy mogli zagrać w tej prawdziwej grupie, bo to są Mistrzostwa Europy z dodatku, który możecie sobie pobrać na stronie F M Scout. Jeżeli nie zapomnę, to podlinkuję Wam go pod odcinkiem i po prostu każdy z Was będzie mógł swoich sił również tutaj spróbować. Więc kalendarz reprezentacji Polski to są dwa mecze towarzyskie, a potem już grupa D, czyli Holandia, Austria oraz Francja. Niewiarygodnie ciężka grupa, no ciężkie spotkania przed naszą reprezentacją, ale myślę, że jakoś sobie poradzimy zarówno w F M-ie, jak i właśnie w rzeczywistości. Zanim rozpoczniemy to dzisiejsze spotkanie, to oczywiście zapraszam Was serdecznie do zasubskrybowania kanału oraz do tego, abyście zajrzeli na nasze media społecznościowe, na Facebooka, na Twittera i na serwer Discord. Wszystkie linki macie zawsze pod każdym odcinkiem w opisie. No to słuchajcie, zaczynamy. Ja tutaj zastąpiłem Probierza pierwszego maja roku dwa tysiące dwudziestego czwartego na stanowisku selekcjonera reprezentacji Polski właśnie. W tym roku było zwycięstwo z Macedonią Północną oraz porażka z Tunezją. To oczywiście mecze towarzyskie. Zanim jeszcze rozpoczną się na dobre Mistrzostwa Europy, to mamy jeszcze mecze z Portugalią oraz ze Słowacją, więc tutaj bardzo, bardzo dobra przeprawa z Portugalią na Narodowym, a potem mamy mecz wyjazdowy ze Słowakami na City Arena, Stadion Antona Malatinszkeho. Tak się nazywa to, to ten obiekt. Natomiast potem już, jak mówiłem, Holandia na Merkur Spiel Arena, potem mamy Austrię na Red Bull Arena, no i na koniec Francję na Signal Iduna Park. Szczerze powiem, że nie wiem, czy te stadiony się zgadzają, ale ważne, że zgadzają się grupy. E, także no, sprawa wygląda prosto generalnie, by się chciało powiedzieć. Plan jest taki, żeby zremisować z Holandią, wygrać z Austrią, no i pewnie nie poradzić sobie z Francją. Czyli tutaj myślę, że cztery punkty są jak najbardziej do zdobycia. Pytanie, czy zaiste to się, to się uda. Do tego meczu z Portugalią towarzyskiego mamy jeszcze trzydzieści pięć dni. Mecze z Portugalią i Słowacją. Tutaj też pogadamy sobie na pewno o taktyce. Zagramy w kolejnym odcinku, ale dzisiaj wstępne powołania. Te powołania zapewne będą dopiero miały miejsce takie oficjalne około dwudziestego maja.
Nie wiem, ilu piłkarzy będzie można e, powołać, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy. E, to tutaj mówi mi F M, że nie więcej niż trzydziestu piłkarzy, ale być może w tym drugim rzucie powołań będzie to ograniczone tylko do trzydziestu na przykład, e, a potem do dwudziestu trzech. E, zasady zaraz zobaczymy, ilu tu mamy zgłoszonych zawodników, czy w ogóle taką informację tu będziemy mieć, czy niespecjalnie. dwudziestu sześciu piłkarzy będzie mogło być zarejestrowanych do dwudziestego szóstego maja, czyli mamy jeszcze około czterech tygodni, prawie miesiąc. Spokojnie można sobie to zrobić. No ale zróbmy to dzisiaj w tym odcinku i taką szerszą kadrę sobie właśnie mniej więcej ustalmy, zobaczmy, jak to może wyglądać i jak wyglądają profile tych naszych zawodników i w ogóle co oni w tym sezonie ewentualnie w klubach swoich osiągnęli. Więc lista krajowa i tu będziemy sobie oczywiście rozpoczynać to wszystko od bramkarzy, bo to właśnie bramkarzy trzech na początek będziemy chcieli powołać. Tutaj jest oczywiście lista krajowa, która została już wcześniej stworzona i to z niej będziemy pobierać tych zawodników. Zatem, jeżeli chodzi, bo tu oczywiście jeszcze mamy scouting i, i to też spokojnie sobie tutaj możemy to e, przeglądać, jeżeli chodzi o piłkarzy w zasięgu. E, tu też nam pokażę tych polskich zawodników, ale my już skorzystajmy z tej listy krajowej. Ja mam tutaj swój własny widok na reprezentację. Oczywiście jest też zwykły e, widok, jeżeli chcecie taki domyślny tutaj sobie odpalić, to on jest. I tu Wam też będzie gra, czy asystenci sugerowali, kogo należy powołać, a kogo nie. Jednak ja sobie skorzystam ze swojej ze swojej tutaj, ze swojego widoku. Więc na pewno Wojtek Szczęsny, no to jakby nie ulega wątpliwości, bramkarz numer jeden. W Juventusie w tym roku rozegrał trzydzieści cztery spotkania i naprawdę fajną średnią ocenę osiągnął, więc tego piłkarza sobie oczywiście powołujemy do reprezentacji Polski. E, dalej, dalej mamy Bułkę, który rozegrał trzydzieści trzy spotkania dla Nicei. Mamy Grabarę, który zagrał tylko czternaście meczów dla Kopenhagi. Mamy Drągowskiego z Panathinaikosu i to w zasadzie chyba byłoby tyle, chyba że chcielibyśmy jeszcze na przykład Jakuba Stolarczyka z Leicester, ale raczej nie. Tutaj na pewno Bułka, na pewno Bułka, bo on gra w Nicei, bo jest bramkarzem bardzo, bardzo dobrym, ma dobry sezon za sobą, więc czemu by go nie powołać, więc dajemy tego zawodnika. No i teraz sprawa z bramkarzem numer trzy. No albo bierzemy Grabarę, albo Drągowskiego. Gdyby Drągowski rozegrał pełen sezon w Panathinaikosie, to nie miałbym tutaj w zasadzie żadnych wątpliwości, <clears throat> ale nie rozegrał całego sezonu. Grabara zaś czternaście spotkań. Tak naprawdę jak popatrzymy sobie na atrybuty, to jednak Bułka, przepraszam, to jednak Bułka jest, jest chyba piłkarzem, jest chyba piłkarzem lepszym, to na pewno, ale co do Grabary, Chyba też, chyba też on przechodzi do Wolfsburga w lipcu tego roku, czyli po Mistrzostwach Europy i to właśnie jego sobie w tym momencie powołamy. Zatem mamy trzech bramkarzy, Szczęsny, Bułka i Grabara. To są moi wybrańcy na Euro. Mam nadzieję, że żadne kontuzje się nie e, przypałętają. Dobra, lecimy e, sobie dalej. E, czemu tutaj nie ma takiego mm, konkretniejszego filtra? Mówię o... A, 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 ale tutaj podgląd składu, aha, czyli dostajemy tylko wtedy mm, takie opcje. Dobra, niech będzie. Więc tak, obrońcy. I tu mam, możemy sobie stronę wybrać również, ale myślę, że sobie damy, jak dam lewe, tak, to mamy lewych obrońców. Dobra, tak to działa, w porządku. No, ja za kadry się raczej nie biorę zbyt często, raczej przy okazji właśnie wielkich imprez. No to zobaczmy, <clears throat> co my tu mamy, jeżeli chodzi ewentualnie o lewą stronę yy, polskiej obrony. To niewiele tutaj, ale zobaczmy sobie może jeszcze ze scoutingu, bo tutaj, szczerze powiedziawszy, możemy mieć troszeczkę lepszy yy, pogląd na tą sytuację, chociaż nie sądzę, żeby tutaj były jakieś, yy, jakieś różnice. No nie ma, to są ci sami piłkarze. No dobra, no to wrócimy sobie do listy krajowej i mamy tak, Karbownika, który grał dla Herthy w tym sezonie i rozegrał dwadzieścia siedem spotkań, cztery bramki i dwie asysty. Szybkość, przyspieszenie, dośrodkowanie, dribbling. Jest oczywiście Jakub Kiwior i tu nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, że ten piłkarz powinien zostać powołany. Mało grał. W tym sezonie trzynaście spotkań jako zawodnik składu podstawowego i jedenaście meczów jako zawodnik wchodzący z ławki. No jednak jest to piłkarz, który zagra i na środku obrony, i na lewej stronie, więc na pewno tego piłkarza sobie powołamy w tym momencie. Mamy tu ewentualnie jeszcze opcję Recy, który w Spezii zagrał dwadzieścia sześć spotkań. Jest Puchacz, który dla Kaiserslautern zagrał trzydzieści meczów. No i tutaj na pewno byśmy chcieli między tymi dwoma piłkarzami to rozstrzygnąć. Jest jeszcze e, Damian Michalski z Greuther Fürth. Też dość ciekawy piłkarz. Gdybyśmy chcieli myśleć o środku obrony, ewentualnie o wariancie defensywnym na lewej stronie, też to by nie była najgłupsza opcja, powiem Wam szczerze. No fizycznie słabiutki piłkarz, ale zobaczmy, Karbownik, Hertha. Myślę, że tak i to ze względu na jego szybkość, przyspieszenie, dośrodkowanie czy dribbling, raczej tego piłkarza będziemy chcieli powołać. Myślę, że jeszcze jedna opcja tu by się przydała na tą lewą stronę, ale tutaj bym raczej celował w, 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 w Recę chyba ze Spezii, bo za wielu opcji to my tutaj tak naprawdę nie mamy. Ale zobaczmy sobie ewentualnie jeszcze stronę prawą, bo to często jest tak, że ci piłkarze mogą też grać na obydwu tych stronach, właśnie jak Karbownik. Tu mamy na pewno Matty Casha, który zagrał dwadzieścia sześć spotkań dla Aston Villa. No i nie możemy na pewno e, pozwolić sobie na to, żeby takiego zawodnika e, pominąć, więc e, Matty Cash zostaje powołany. Mamy tu również opcję na tej prawej stronie Bartka Bereszyńskiego. Mało grał w Empoli, mało grał, Kędziora. dwadzieścia siedem meczów dla dla Paoku, ale Bereszyński też chyba nie jest piłkarzem, z którego można by było tutaj ewentualnie zrezygnować. Zobaczę sobie jeszcze tutaj tych naszych piłkarzy w zasięgu ewentualnie, czy nie pominiemy nikogo, kogo może na liście krajowej nie być. Gumny, Bereszyński, Kędziora, Filip Koperski, lat dwadzieścia, no nie, nie przesadzajmy. Gumny, Bereszyński, ciężko tutaj. Gumny to tak chyba niespecjalnie, chociaż tutaj może być ta jego szybkość, przyspieszenie i dośrodkowanie rzeczą, yy, rzeczą kluczową, ale myślę, że zrezygnować z Bereszyńskiego to też by nie była za dobra opcja, tym bardziej, że on może też grać na lewej, <clears throat> na lewej stronie. Więc to by chyba było to, co byśmy chcieli, jeżeli chodzi o boki. Tylko że pamiętajmy, że tu też może się narodzić e, opcja grania wahadłami. I czemu by tego nie spróbować, skoro nie mamy aż tak dobrych bocznych obrońców. Zaraz zobaczymy, jak to będzie e, tutaj wyglądało. Wróćmy sobie do listy krajowej i dajmy sobie teraz e, środkowych obrońców. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. No Kiwior to już wiadoma sprawa, no ale wychodzi na to, że najlepszym środkowym obrońcą jest Jan Bednarek. On w tym momencie skontuzjowany, zagrał w Southampton praktycznie pełen sezon, może nie w stu procentach pełen, on się jeszcze nie skończył, ale trzydzieści pięć spotkań. Nawet zdobył trzy bramki i zanotował pięć asyst. No też, mimo że ja nie jestem jego fanem, to nie sądzę, żebyśmy w F M-ie byli w stanie go mm, pominąć. Dalej tak, Krystian Bielik. To też jest ciekawa postać w Football Managerze, bo to jest piłkarz, który może grać i na środku obrony, i na defensywnym pomocniku, więc sądzę, że i tego gracza powołamy, tym bardziej, że on zagrał czterdzieści trzy spotkania dla Birmingham. E, więc mamy tych zawodników. Jest oczywiście piłkarz Empoli, czyli Sebastian Walukiewicz, dwadzieścia dziewięć spotkań i dwie asysty. I myślę, że też absolutnie musi być powołany. Jeżeli gralibyśmy trzema obrońcami, to na pewno jest to za mała liczba piłkarzy, więc tutaj musimy się na kogoś jeszcze zdecydować. Wieteska gra w Cagliari i to cztery mecze z ławki, kiepsko. Michał Helik, Huddersfield, trzydzieści pięć spotkań. Dawidowicz, Hellas Verona, trzydzieści trzy mecze. Nie mamy tu za dużo opcji, szczerze e, powiedziawszy. Wejdźmy sobie jeszcze w scouting i tutaj sobie wyodrębnijmy tych piłkarzy na środku obrony. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Michalski, ten Michalski mi chodzi po głowie. Tu jest kapitalna gra głową właśnie. Niezłe, to w ogóle ciekawy piłkarz jest. Ja bym chyba go dorzucił tutaj tak naprawdę do tej naszej reprezentacji. I wydaje mi się, że opcją ostatnią, czyli trzecią, byłby chyba no, albo Wieteska, albo Dawidowicz. To tutaj trzeba wybrać. Chyba byłbym jednak za, za Dawidowiczem. Czyli to by wyglądało w ten sposób, jeżeli chodzi o obrońców i bramkarzy. Tych piłkarzy mamy teraz dwóch, czterech, sześciu, ośmiu, dziesięciu, trzynastu już. Czyli jeszcze drugie tyle możemy sobie dowołać. Więc przejdźmy sobie teraz do listy krajowej i lecimy dalej.
Defensywni pomocnicy, słuchajcie. Yy, a jakbym dał lewe skrzydło, to mi się chyba odsłonią wahadłowi. Tak, to mi się odsłonią wahadłowi, ale zacznijmy może od środka. Więc mamy tak, Jakuba Piotrowskiego, który gra dla y, Ludogorca i on tutaj, słuchajcie, rozegrał trzydzieści trzy mecze, trzy bramki i trzy asysty. Jest zainteresowanie Anderlechtem. To jest dobra opcja, to jest wszechstronny piłkarz, oczywiście mogący grać na środku, więc na pewno go nam się przyda, tym bardziej, że on ostatnio gra. Mamy Jakuba Modera z Brighton. Tutaj chyba też, mimo tego, że on nie gra jako skład podstawowy w Brighton, to też nie moglibyśmy sobie tego piłkarza raczej odpuścić. Wiadoma sprawa. Raczej, e, raczej z Linettiego będziemy chcieli rezygnować powolutku. Znaczy, w realiach F M A to jest zawodnik dobry, naprawdę dobry, o dobrych parametrach, ale w rzeczywistości niespecjalnie. E, Damian Szymański, A E K, i to też będzie chyba dobra opcja, jeśli chodzi o ewentualnego defensywnego pomocnika. I to by chyba było wszystko. Tak mi się wydaje. Jest jeszcze Kamil Piątkowski, jest oczywiście Bartosz Slisz z Atlanty United, ale to jest moja opcja czwarta, trzecia, czwarta. Na razie nie na teraz. Łęgowski Salernitana też to by była dobra rzecz. Tylko pytanie, czy wystarczy dla nich miejsca. Na razie przejdźmy do defensywnych pomocników, którzy grają na lewym skrzydle, czyli po prostu do wahadłowych. No i tutaj e, oczywiście Frankowski, który... Zalewski, Zalewski musi grać, Zalewski musi grać. Zobaczcie, to jest piłkarz, który w tym roku zagrał dla Romy czterdzieści trzy mecze, jedenaście bramek i pięć asyst. On musi być powołany do reprezentacji Polski. No Frankowski z Lens podejrzewam, że też będziemy chcieli tego zawodnika widzieć na razie w szerokim składzie, a potem się zastanowimy. Zerknijmy na prawe skrzydło i na prawe wahadło. Mamy Frankowskiego, mamy Zalewskiego, mamy Matikasza, oni są już powołani, więc raczej tutaj nic lepszego już nie wymyślimy. Wszołek nie, ale Gumny ewentualnie byłby też, a on jest, to dobrze, on jest, fantastycznie. Tutaj mamy sprawę załatwioną. Przechodzimy teraz do środkowych pomocników. No i e, oczywiście jest Piotrek Zieliński. No to też mówię, w warunkach F M A to jakkolwiek byśmy do tego piłkarza nie podchodzili, to nie stać nas na to, żeby z niego nie skorzystać. Moder, Frankowski, Sebastian Szymański, Fenerbahce, to absolutny mus. Zobaczcie profil tego piłkarza, to jest zawodnik kapitalny. Zawodnik, który pociągnie tą reprezentację i będzie twórcą e, sukcesów. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Żurkowski, Bielik, to już mówiliśmy o tym, Klich to raczej nie, Bartosz Kapustka, no też gdybym miał jeszcze miejsce, to mógłbym tego zawodnika dorzucić, ale nie teraz. Kozłowski, chyba jeszcze z niego e, zrezygnujemy. Dalej mamy, słuchajcie, e, pomocników lewe i prawe skrzydło. Myślę, że tutaj nikogo nie pominęliśmy. Jest Zalewski, jest Cash, e, jest Frankowski, Reca, Grosicki.
No nie wiem, nie jestem raczej zwolennikiem. Marczuk z Jagiellonii też chyba, też chyba niekoniecznie. Ofensywni pomocnicy? Yy, tutaj też raczej nikogo nie pominęliśmy, natomiast yy, sądzę, że jeszcze środek tutaj sobie zobaczymy. Zieliński, Szymański, Moder. Tutaj wszystko już zrobiliśmy. Żurkowski, Empoli. Ilu my tych mamy piłkarzy już? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Czyli jeszcze pewnie ze czterech napastników i ze dwóch piłkarzy można by tu ewentualnie dowołać. Zatem zobaczmy sobie napastników, bo to jest rzecz yy, bardzo ważna. O, nie wyświetlili się. A czemu? Coś tutaj się... Patrzcie, nagle wszyscy zniknęli. Lista krajowa. Jakby się usunęła. Ale spokojnie. Mamy scouting. Czemu tak zrobiło się? Pyk. O, teraz chyba już by było dobrze. O nie. Bramkarze. O, sami bramkarze mi zostali. Słuchajcie, na liście. Inni się nie wyświetlają. Ciekawa sprawa. I ciekawe czemu. O, teraz chyba już jest dobrze. Teraz chyba już jest dobrze. To ja sobie tylko zostawię napastników. No i właśnie. Lewandowski, e, wiadoma sprawa. dwadzieścia dwa, e, dwadzieścia dwa gole i pięć asyst dla Barcelony w tym sezonie. Więc jak najbardziej tego piłkarza sobie powołamy. Jak jego profil wygląda? No. Milik, e, jako rezerwowy w Juventusie, ale trzynaście goli zdobytych. No to chyba e, też nie będziemy z tego piłkarza e, rezygnować. Mamy tu Adriana Benedyczaka, dwadzieścia trzy lata, Parma, dziewiętnaście zdobytych goli. To jest ciekawa opcja. Świderski mało strzelił, to ja bym tego Benedyczaka chyba wolał, wiecie co? Bo on może grać też na lewej stronie. To by była ciekawa opcja. On jeszcze w reprezentacji Polski nie zagrał. Buksa, Kownacki czy Piątek? Piątek dziewięć goli. Buksa w Antalyasporze jedenaście. Jak wygląda profil Piątka? Bo to trzeba pod tym kątem patrzeć. No ja myślę, że mogłaby być to dobra opcja. Wiecie co? Biorę Piątka i biorę chyba tego Benedyczaka w razie, w razie czego. Jak to wygląda w tym momencie? W tym momencie mamy dwudziestu chyba sześciu piłkarzy. Czterech. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, tak. dwudziestu czterech. No i teraz pytanie, kogo byśmy tu ewentualnie jeszcze w tym składzie nie widzieli i potrzebowali. Lista krajowa. A właściwie to wejdę sobie w scouting, yy, zaznaczę sobie wszystkich piłkarzy i, i zobaczymy, czy kogoś przypadkiem nie pominęliśmy z tych najlepszych.
E, Linetty, Góralski jest tutaj. E, tak, bo to są piłkarze, których jeszcze nie powołaliśmy z tego co widzę. Kapustka, no właśnie, tutaj by trzeba było jeszcze ze dwóch dowołać. Jak mówiłem, Linetty, z niego świadomie rezygnujemy. Góralski też niekoniecznie, no bo Wieczysta to nie jest poziom reprezentacji. Żurkowski, tutaj mamy chyba dość dużą głębię. Jeżeli chodzi o środek pomocy, jeżeli chodzi o wahadła też. Środek obrony mamy Dawidowicz, Bednarek, Walukiewicz, Michalski, Kiwior, Bielik. Ewentualnie. Więc tutaj może z tych ofensywniejszych piłkarzy Żurkowski? No nie wiem, on nic nie grał. Wszołek. Wszołek też chyba niekoniecznie. Słabiutko to wygląda. Kownacki, Michał Skóraś. Kiepsko, co? Trzeba przyznać. Bartosz Kapustka. Jego bym chyba dorzucił. Jako, jako, jako kibic Legii Warszawa to by mi on tu pasował idealnie. I myślałem o tym Sliszu jeszcze ewentualnie. Slisz nie byłby najgłupszą opcją, ale F M mówi, że on nie ma najlepszych atrybutów. Dopiero jest tutaj pod kątem umiejętności, to dość słabo. No to już lepszym piłkarzem byłby na przykład Łukasz Poręba, piłkarz wypożyczony z Lens do H S V z tego co widzę, Dziczek, ewentualnie zawodnik oczywiście Piasta Gliwice. No tutaj by się trzeba było mocno, mocno zastanowić, a może jeszcze jednego środkowego obrońcę w razie czego dowołać. No to wtedy byłby to na pewno Wieteska. Byłby to Wieteska. Dobra, dajmy Wieteskę, powołajmy go do reprezentacji Polski i tak to by na razie, słuchajcie, wyglądało. Tak wyglądałaby reprezentacja Polski. Ja chyba sobie to w ten sposób dam. Będę miał lepszy widok. Czyli mamy tak, Szczęsny, Bułka, Grabara, trzech bramkarzy. Mamy obrońców, to jest Dawidowicz, Bednarek, Wieteska, Walukiewicz, Michalski, Matty Cash, Bereszyński, Bielik, Gumny, Kiwior, Karbownik. Dalej pomocnicy Szymański, mm, Moder Piotrowski, Zalewski, Frankowski, Piotrek Zieliński, Bartosz Kapustka, Szymański, jeszcze jeden i oczywiście Adrian Benedyczak, chociaż jego już można rozpatrywać jako napastnika. No i oczywiście napastnicy, czyli nasze trzy dziewiątki, Lewandowski, Milik, Piątek. I to chyba na Mistrzostwa Europy jest najmocniejszy polski skład, jaki w tym momencie można by było sobie tutaj wyobrazić. Oczywiście tak z lekką taką, z lekkim przymrużeniem oka, no bo pamiętajmy właśnie, że, że mamy chociażby tego Linettiego, który tu na pewno byłby ciekawą opcją, ale poza tym to nie wydaje mi się, żebyśmy przeoczyli tutaj już i na teraz jakiegoś ciekawego piłkarza. No Buksa też jest niezłym zawodnikiem. Kamiński, Szymczak, no nie wiem. Nie wiem sam, ale wydaje mi się, że na ten moment to zrobiliśmy wszystko, co E, wszystko, co możliwe. Najsłabszy punkt naszego zespołu to prawy skrzydłowy, ale my raczej skrzydłami grać nie będziemy. Sądzę, że będziemy grali e, trzema środkowymi obrońcami i wahadłami, bo całego F M A dwa tysiące dwadzieścia cztery tak gramy i dwoma napastnikami na przykład, czyli Lewandowski plus albo Milik, raczej Milik i Piątek. To by była dobra opcja. Szymański, Sebastian, albo jednym napastnikiem i wtedy Szymański jako odwrócony skrzydłowy, grający tutaj z tej strony, obok Zieliński, a z lewej wtedy by ewentualnie zagrał nam jeszcze nie wiem kto. Yy... Hmm. No właśnie, Zalewski chyba. No chyba Zalewski jako skrzydłowy. Tu odwrócony skrzydłowy, a tu skrzydłowy. I na lewego, i na lewego. Zobaczymy, pomyślimy, na pewno pogadamy sobie o tym przy okazji meczów towarzyskich, czyli spotykamy się już w kolejnym odcinku. Zagramy sobie mecze z Portugalią i Słowacją. Zobaczymy, jak ta reprezentacja wyglądać będzie towarzysko. No a potem już przechodzimy do wielkiego turnieju, czyli Holandia, Austria i Francja. Moim celem oczywiście jest wyjście z tej grupy. A tu mamy wszystkie grupy, no i yy, wszystko się raczej zgadza, czyli mamy prawdziwe euro, więc zobaczymy, jak ono będzie wyglądało. Dziękuję serdecznie za odcinek, pozdrawiam, życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć!